Wujek, to gdzie jesteśmy?
Hmm.
Aha.
<laughs> No.
Wlizie na nas czy nie wlizie?
No. No właśnie, to jest ciekawe. <coughs> Da radę czy nie da rady? Do kamery muszę zadzwonić.
Zawsze jest tak z tą zupą, że tam, żeby siedzieć tak wygodnie. Aha, rozumiem. Bo to jest twoja ocena.
Dzień dobry. No dzień dobry, droga filiżanko. No, żyjemy. Czekamy, zakładamy coś tu będzie chmury nad nami, nam dadzą spokój. No ciągle na Grzesiu, na Grzesiu sobie siedzimy. Ze względu na pogodę. No. No bo tam wyżej już jest niestety śnieg, więc nie bardzo tam z Piotrusią możemy się posunąć. No. Ale o czym ja mówię? Wszystkiego najlepszego. Dzisiaj wieczorem będziemy pić twoje zdrowie. Cały wieczór. Tak, damy sobie sztycę. Tak, na twoje konto. No ale to o tym nie mówimy, tylko mówimy, że... Mówimy, że jesteś, no. No, obecna w naszych myślach. No, no, no. A Tomuś się tam postarał? No, kurczę, brylant czy kolier? No to co? No.
No, no dobrze, dobrze. Dobrze. No to jeszcze raz wszystkiego najlepszego, bo już wieczorem to nie zadzwonimy. No, no, to papa. No, pa. Co ty nagrywasz, przepraszam? No, że kurde, ta technika to jest jednak przekleństwo. To jest po prostu przekleństwo.
Pięknie wchodzi.
No patrz, kurde, zaczyna się przewalać tutaj na nas. To mi się nie podoba. Wolałbym, żeby jednak to się była inna opcja.
No możemy.